Witajcie wszyscy nasi czytelnicy Biblioteki Publicznej w Piasecznie. Renata Zagożdżon, wypożyczalnia dla dorosłych. Zapraszamy Was do korzystania z naszej biblioteki trochę w innej formie, do kodów, pobierania kodów Legimi. Są to kody, które są dostępne w naszej wypożyczalni. Prosimy o przesyłanie maila do nas, my odsyłamy. Każdy, kto jest naszym czytelnikiem, może pobrać kod Legimi, bezpłatnie może korzystać właśnie z e-booków. Chciałabym również poinformować, nie martwcie się, wszystkie Wasze książki są przedłużone automatycznie, żadnych opłat od Państwa nie będziemy pobierać. Zapraszam do wypożyczalni, troszeczkę właśnie mówię, w innej formie, elektronicznej. Drodzy czytelnicy, czekamy na Was w bibliotece. Mamy nadzieję, że szybciutko ta sytuacja niekomfortowa i dla nas, i dla Was się skończy. Życzę Wam zdrowia, pogody ducha i do zobaczenia w bibliotece w Piasecznie. Do zobaczenia, pa!